Radni SLD głośno i wyraźnie mówią o tym, że Nowotargowa jest niepotrzebna i żadne argumenty nie przekonają ich do zmiany zdania.
Nawet odwołuje się do sumień radnych, tak jak wczoraj na spotkaniu z naszym klubem urzędnicy miejscy apelowali do naszych sumień. W tej sytuacji, gdy chodzi o infrastrukturę miejską, gdy chodzi o decyzje poważne, decyzje finansowe, radni sumień mieć nie powinni, tylko rzetelne wyliczenia ekonomiczne.
Dyrektor Zarządu Dróg i Transportu przypomina z kolei, że czy radni tego chcą, czy nie, temat na sesję wróci w postaci rachunku do zapłacenia.
My na pewno musimy powrócić na sesję w kwestii zapłaty za opracowanie projektu budowlanego, bo umowa na opracowanie projektu była podpisana w momencie, kiedy mieliśmy do tego pełne prawo. I w tym zakresie oczywiście tutaj musimy mieć usankcjonowaną tą możliwość zapłaty za projekt budowlany.
Dyrektor zapowiada również kolejne rozmowy i dyskusje z radnymi, tak by budowa Nowotargowej doszła jednak do skutku. Jednym z argumentów jest sytuacja mieszkaniowa w okolicy Targowej. Wielu mieszkańcom osiedla obiecano przesiedlenie w związku z inwestycją. Radni SLD szukają alternatywnych rozwiązań.
Po pierwsze, weryfikacja stanu substancji miejskiej i podjęcie decyzji, czy te kamienice można wyremontować, tak aby mieszkańcy mogli tam się z powrotem wprowadzić.
Sesję Rady Miejskiej zaplanowano na jutro.